Witam Was bardzo serdecznie i w tym roku jesteśmy nie w Katowicach, tylko w Krakowie, słuchajcie. I dzisiaj się zapytamy troszkę ludzi, jak sądzą, kto wygra tegorocznego I E M A w Krakowie. Mam takie pytanko, jak sądzicie, kto wygra I E M A? Zacznijmy od lewej do prawej. Mamy, wiesz, jakie drużyny są jeszcze zostały?
Tak, tak, Mam nadzieję, że Furia.
No to na kogo obstawiałbyś? Że Furia, dobra, no to mamy jeden punkt dla Furii.
Ja mam podobny typ, że Furia.
Dobrze, tutaj kolejny kolega.
Ja mam nadzieję, że Furia.
Dobrze. I What do you think who gonna win?
Team Spirit.
Do you know which teams are playing now?
Yes.
Okay, what do you think who gonna win?
From today's games or overall?
No, overall.
Vitality.
Then you?
I, I don't think that Vitality is going to. I hope not.
Mm-hmm.
But I hope some other teams like G two or G two maybe.
G two. To jak myślisz, kto wygra całego I E M A?
Nie mam żadnego pojęcia.
Nie masz pojęcia. A jakbyś miała obstawiać?
Ja nie obstawiam.
Okej, no to ty masz w takim razie dwa głosy, słuchaj.
Ja bym obstawiał Furię.
Furia, dobra, no to dajemy dwa głosy na Furię. Co sądzicie, kto wygra całego I E M A w Krakowie tegorocznym?
Znaczy, wydaje mi się, że faworytu, faworytem tutaj jest Vitality i jakby Patrząc po prostu po formie innych drużyn, no to będzie raczej finał Vitality Spirit, jak na moje.
Vitality, dobra. Mhm. Kolega tutaj?
Ja się nie znam. Ja liczę, że wygra... Na co mieliśmy obstawiać?
No na Furię dzisiaj.
O, no ja liczę, że Furia wygra, bo mamy zamiar bety stawiać.
<laughs> Dobrze.
To mnie interesuje.
Dobrze, a koleżanka tutaj ma zdanie podobne do kolegów?
Pewnie podobne.
Dobra, to dajemy do, do w takim razie też do Furii punkt. Jak obstawiasz, jakbyś miał kogoś obstawić, kto by to był na twoim miejscu?
Nie wiem, obstawiam, że chyba niestety Spirit, któremu nie kibicuję, ale obstawiam, że mogą, że mogą wygrać.
Spirit. Mhm. Dobra, a jak powiedzmy miała być to jakaś inna drużyna, której nie ma, to komu byś kibicował?
E, drużyna, której nie ma, której bym kibicował. E, mogłoby to być na przykład Navi, e, albo, albo, albo Falcons na przykład, no, ale ich nie ma, więc...
Mhm. Mhm. No, wiadomo.
Vitality.
Vitality.
Spirit.
Your friend is too shy to come to us, or?
Yeah, Spirit.
He is too spi- for Spirit, yes?
Yes.
Vitality, Apex. I suck Apex. Apex is my god.
Kibicuję G dwa.
Też na G dwa.
Jak sądzicie, kto wygra całego tegorocznego I E M A w Krakowie?
Moim zdaniem Vitality.
Vitality, dobra.
Spora szansa jest na to, tak.
Kto wygra tegorocznego I E M A? Tak szybciutko. Za kim jesteś?
Raczej Vitality będzie.
Dobra, no i to tyle. Dziękuję bardzo.
Vitality. Of course.
Vote on Aurora.
Okay. And woman?
Yes. Woman? I think Vitality, but I do want to vote for MOUZ because they have a Swede in their team.
I wanna to win uh, Team Spirit.
Mm-hmm.
I hope Team Spirit will win, but, but uh, Vitality very strong.
Mm-hmm.
Uh, can I say something?
Yes.
Таганрог бухает, пацаны. Всем удачи. Team Spirit, болейте.
Thank you. Słuchajcie, mam takie pytanie do was. Jak myślicie, kto wygra tegorocznego I E M A?
No myślę, że Vitality.
Vitality, dobra. A kolega jest tego samego zdania?
Ja myślę, Że tak, tak, tak.
No myślę, że Vitality jest raczej faworytem.
Mhm.
Yy, no może będą jakieś niespodzianki, zobaczymy.
Mhm. A miałeś jakąś drużynę, której, której kibicowałeś, ale już odpadła niestety?
No kibicowałem FaZe, liczyłem, że, że może się powtórzy sytuacja z Majora, gdzie zajdą daleko.
Mhm.
No niestety się nie udało.
Strzelam, że Vitality.
Furia, Furia.
We are cheering for the Aurora.
Okay.
Aurora. You know, like, we are strong. I believe we're gonna beat Furia today two zero.
Mhm.
And in the semifinals, we are so lucky that we are not facing Vitality. And I think we will get lucky a little bit, and I trust my team in the finals as well. Yeah, so I think it's Aurora.
Okay. And you are the same, or you saying?
I was cheering for Navi, but because of <laughs> the situation created now, <laughs> we are for Aurora.
Vitality. Vitality, yes.
No, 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 no. I can only just je m'appelle Dominic and that's all.
Enchanté, je m'appelle Fabien et Léa.
I have one question, but I think I already know uh, for which team are you voting?
Vitality.
Okay, just And you too.
French.
Myślę, że Vitality.
Vitality.
Jak myślicie, kto wygra tegorocznego całego I E M A?
Vitality.
Vitality.
Furia. Let's go G two.
Vitality, of course.
Vitality.
Vitality.
No raczej Vitality, nie?
I mean, I'm a big fan of Furia, so I'm hoping Furia will win.
Thinking Vitality, hoping G two.
Vitality, jak ostatnio śledziłem mecze, dobrze się pokazuje, chociaż widziałem, że Spirit Dong jeszcze nie pokazał wszystkiego, co mógł, bo ostatnie meczyki, jakie miał właśnie przed już fazą pucharową, to stać go było na więcej i myślę, że właśnie to pokaże w arenie, więc ja bym stawiał na Spirit.
Mhm.
I think Vitality, unfortunately, because uh, I want Navi to win, but Navi <laughs> there is no like me too.
I would go for Furia.
Moim zdaniem to będzie Vitality.
Where are you from, guys?
Spain.
Spain.
And in Poland.
Okay. Um, what do you think, which team gonna win this I E M?
I think it's gonna be Vitality, but I hope it's G two.
Ja myślę, że Furia.
Vitality, Team Vitality.
Furia myślę, Furia większe szanse ma.
Spirit.
Spirit.
I love Team Spirit.
Team Spirit, okay. And you?
I think also Team Spirit.
Team Spirit.
Furia.
Według mnie czarny koń Mouse.
You are for Vitality. Jak myślisz, która drużyna wygra tegorocznego I E M A?
No, wydaje mi się, że Vitality.
No i kochani, słuchajcie, to już by był koniec. Zapytałem się, jak widzieliście, dosyć sporą ilość osób, kto by wygrał tegorocznego I E M A. No i tutaj na pierwszym miejscu jest definitywnie Vitality, na drugim miejscu jest Furia. No i ja tutaj personalnie sam bym był w sumie za Furią Vitality. No powiedzmy, że byłbym za Furią, bo trochę mniej miała tych głosów, więc tutaj warto dać jej ten jeden głos. No i kochani, jeżeli wam się taki format podobał, to zostawcie lajka, suba i komentarz, czy coś takiego wam się podobało. No i w przyszłym roku nagramy prawdopodobnie coś podobnego. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, do usłyszenia. Hejka!